Cześć, siemanko, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z budowy mojej męskiej jaskini. Jak możecie zobaczyć, moja wiatka powoli przeradza się w szopkę. <laughs> Tak, w szopkę, ponieważ zaczynając ją robić, już w trakcie stwierdziłem, że fajnie by było zrobić szopkę, nie wiatkę, i zakupiłem materiał i robię. Miałem to robić w listopadzie, a robię teraz. No, fajna pogoda, po prostu pogoda pozwala na to, że można robić, więc <clears throat> dzisiaj, słuchajcie, zobaczcie, na półeczki nie patrzcie, bo to jest totalna kicha, zrobiłem to na szybkiego, jestem niezadowolony. Wywalimy to wszystko i tu będzie normalnie już podpórki takie, jak powinny być, tyle że białe, bo innych nie było, no trudno już. Ale no, będzie jak będzie, ale zobaczcie, tak to wygląda. Tą ściankę zrobiłem, że tak powiem, offline, poza. Tą zabudowywaliśmy też wczoraj wieczorem, a dzisiaj tutaj będę robił drzwi. O, tam córka przyszła, podgląduje mnie. Robię drzwi, zobaczycie jak. No i tą ściankę jeszcze dobudować do końca. Zapraszam do oglądania.
Voila! Mam swoje drzwi. To jest rozwiązanie tymczasowe, znaczy tymczasowe. Te śrubki są tymczasowe, ponieważ nie miałem żadnych, muszę dokupić w poniedziałek <clears throat> inne i będę montował inne. Ale generalnie już będę miał miejsca na otwory. Tutaj oczywiście wbiłem rureczkę, jak widzieliście. Pyk, zaczep jeden. Tu tą stronę. Ciach i siedzi elegancko. Można się zamknąć. Trochę za masywne są te wszystkie rzeczy tu i te okucia o tam. Ale słuchajcie, brałem to, co było. A zresztą, czy komuś to przeszkadza? Przynajmniej będą solidne, trwałe. I powiem Wam, że mniejsze, no były mniejsze, tylko że inny kolor, były białe. Trochę mi to nie pasowało. Mniejsze i były droższe niż te większe, masywniejsze, więc wziąłem te, żeby mniej więcej taki kolor był ciemny, bo tu jasny jest niepotrzebny. Jeszcze tylko muszę tam oczywiście, bo widzieliście tam takie były krzywizny, więc takie sobie listwy, myślę, pobiję dookoła z tyłu, ale to później, bo tam mam w garażu zakopane, muszę je odgruzować. A dalej została mi tylko ta ścianka. Dechy sobie już pociąłem, także pozostaje mi je tylko przykręcić, więc kręcimy.
No to słuchajcie, moi drodzy, koniec. Koniec, skończyłem swoją szopko-wiatkę, wiatko-szopkę. Właściwie to wiatka. <laughs> Spójrzcie, no tak to wygląda na chwilę obecną. Tam sobie zrobiłem taki podeścik. To już robiłem też offline, że tak powiem. Tutaj sobie zrobiłem takie stanowisko do lutowania, bo lubię sobie czasami coś tam polutować. W tym celu też mam tutaj kontakty sobie porobiłem i do tej puszeczki wpiąłem. Fajny, stabilny podest. Też tutaj będzie wiertarka stołowa. Tutaj główny stół, jak widzicie, do roboty. Te koszmarne półeczki podwiesiłem już tak, jak ma być. Tutaj jeszcze muszę tylko to oskrobać, bo tak brzydko wygląda, można sobie łapę rozwalić. No i z tej strony zamknąłem tak ściankę. Musiałem tak niestety zamknąć dziwacznie z tej strony dechy, ponieważ, jak wiecie, w planach, pierwszych planach była wiatka. No i tutaj wszystko miało być otwarte, ewentualnie trzy deski u góry, taki wiecie, stabilizator, żeby to ładnie się nie chwiało. No i w międzyczasie podczas budowy zmieniłem plany na wiatkę i nie mogłem z tamtej strony desek, no teraz wam teraz nie pokażę, pierdyknąć, ponieważ to idzie pod skosem, bo tam jest słupek i siatka i musiałbym wszystko przestawiać. A że to tylko wiatka, taka dla mnie, no źle to nie wygląda. Dodatkowo tutaj się stworzyła taka półeczka, gdzie będę mógł różne jakieś tam pierdoły położyć. No, musiałem ten słupek jakoś ominąć niestety i wyszło jak wyszło. No ale nieźle. W tej stronie nie będę zamykał. Po co? Nie ma sensu. Zastanawiam się jeszcze nad dołem tutaj. Słuchajcie, ze względu na koty. No bo koty mogą tu wejść mi naszczać, a wiecie jak napierdziela koci mocz. Drzwi już widzieliście.
<laughs> W podziwie jestem tych topornych blokad, no ale przynajmniej jest fajnie, stabilnie, mocno. Te zamknięcie jeszcze będę musiał tutaj śruby powymieniać, po prostu tak przyczepiłem na razie, by móc zamykać po prostu, żeby mi tu psy nie właziły, bo przecież zrobiły sobie tutaj szczalnię. Oświetlenie uważam za wystarczające, jest tutaj dosyć jasno. Tutaj jest taka część magazynowa, więc zapierdzieliłem po prostu to, co miałem. Taką lampkę miałem, tutaj będą rowery, szmery, takie różne rzeczy. No magazyn. Po prostu magazyn. Góra otwarta. Nie wiem, może z czasem pokuszę się, tu pozamykam górę. Tylko szczerze, po co? Bez sensu. Jedyne jeszcze, co muszę sobie zrobić dla swojej wygody, bo mam dla swojej wygody, to podciągnąć na zewnątrz instalację pneumatyczną. Kompresor niech sobie w piwnicy stoi. Wyciągnę sobie na murze na zewnątrz. Wężem podciągnę. Wiecie, mam dużo pneumatycznych narzędzi, także powietrze na pewno się przyda. Podejrzewam, że następny odcinek to będzie już przebudowa tego składaczka na elektryka. Także już dziś serdecznie Was zapraszam. Oglądajcie, śledźcie mój kanał. Mam wreszcie gdzie robić, więc będziemy robić. Daj suba, daj łapkę w górę i widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!